Najmilsi, być przyjacielem Jezusa to naprawdę żadna fajna przygoda. Przekonał się o tym Łazarz. Kim w ogóle był Łazarz? Może od tego zacznijmy, bo Biblia przedstawia go tak dosyć enigmatycznie, jako przyjaciel Jezusa, rodzina zaprzyjaźniona, nie należał do grona apostołów. Łazarz i jego siostry mieszkali w Betanii, jak mówią historycy, byli dość zamożną rodziną, bo i Betania nie była zwykłą wioską, to było takie osiedle podmiejskie. Już nawet wtedy, 2000 lat temu, ciężko się mieszkało w stolicy, w Jerozolimie. Był duży hałas, mnóstwo ludzi, wiele dymu ze spalanych ofiar, upał, brak zieleni, więc każdy, kto miał trochę pieniędzy, budował sobie dodatkowo właśnie dom parę kilometrów za Jerozolimą i tam, kiedy tylko mógł, to przebywał. Właśnie w takiej willowej okolicy mieszkał Łazarz, jego siostry. Nie wiemy, kiedy się dokładnie poznali. Łazarz prawdopodobnie <clears throat> pomagał Jezusowi nawiązywać kontakty wśród tych bogatszych, bardziej wpływowych ludzi w Jerozolimie. Istnieją teorie, że to właśnie on przedstawił Jezusa Nikodemowi czy Józefowi z Arymatei. A to byli ludzie z Rady, z Sanhedrynu, można powiedzieć dzisiejszym językiem senatorowie czy parlamentarzyści. I dlatego Łazarz dla Jezusa, oprócz tej ludzkiej życzliwości, tej przyjaźni, dla Jezusa był też cenną znajomością, bo poprzez Łazarza Jezus też docierał do wielu innych kręgów w stolicy. I dlatego Łazarz był solą w oku faryzeuszów, uczonych w piśmie. Tym niemniej ta przyjaźń z Jezusem była dla Łazarza ważna. I był gotów dla tej przyjaźni zrobić to, co zrobił dzisiaj, czyli umrzeć. Ja nie chciałbym być Łazarzem, a mówiąc dokładnie, prawdopodobnie nie dałbym rady być Łazarzem. Gdyby do mnie Pan Jezus dzisiaj przyszedł i powiedział: słuchaj, <clears throat> taka jest sprawa, że za 3-4 dni musisz umrzeć, bo ja tego potrzebuję w moich planach. To każdy by ciarki, włosy się podniosły. Łazarz musiał to przejść. Zresztą później też nie miał łatwego życia po wskrzeszeniu, bo ponieważ był tym świadkiem niezwykłego cudu, to faryzeusze nadal go prześladowali. Jest zresztą nawet teoria, że ta jego choroba, o której wspomina Ewangelia, też mogła nie być zwykłą chorobą, ale jakąś próbą otrucia.
Łazarz był wielkim człowiekiem, bo zgodził się na śmierć dla Jezusa, dwukrotną śmierć, bo umarł teraz, umarł tam jeszcze kiedyś pod koniec życia. Umarł teraz, żeby Jezus mógł na oczach wielu ludzi dokonać największego z cudów przed zmartwychwstaniem, a więc takiego bardzo oczywistego, spektakularnego wskrzeszenia człowieka, który leży w grobie już tak długo, że śmierdzi. Oczywiście w tej scenie jest wiele dodatkowej symboliki, mistycznej symboliki. To my jesteśmy tymi ludźmi, którzy leżą latami w grobie. Wiele naszych uczynków, myśli po prostu śmierdzi. Gdyby nasze uczynki i słowa, myśli mogły się zamieniać na zapachy, to mogłoby być tak, że ludzie mijaliby nas 50 metrów wokoło. Taki by się czasem unosił fetor. I to my jesteśmy tymi, do których Jezus woła, wiesz, można wyjść z tego, tylko idź za moim głosem. Ale też chciałbym się dzisiaj zastanowić nad tym podstawowym pytaniem. Skoro Jezus ten cud zaplanował, to po co? Co my mamy czytać dzisiaj? Co my mamy zrozumieć? Czym się mamy przejąć? Na pewno uczynił ten cud, aby wzmocnić wiarę, tak najczęściej mówimy, bo za chwilę on sam umrze. I chciał pokazać, że ma panowanie nad śmiercią. Na pewno chciał dać nadzieję ludziom. Chciał dać nadzieję, że jest jakaś przyszłość przed nami, że śmierć nie jest końcem wszystkiego. Zresztą istnieje w teologii czy filozofii też taki pogląd mówiący, że cuda nie są czymś nadzwyczajnym. Cuda pokazują nam zwyczajny świat, taki jaki istniał przed grzechem pierworodnym. Że sytuacją nadzwyczajną jest ta, w której my dzisiaj żyjemy. Że chorujemy, że umieramy, że kradniemy sobie nawzajem, że źle sobie życzymy, że walczymy, wydzieramy sobie. To jest jakaś sytuacja kryzysowa, czyli nadzwyczajna. Sytuacją zwyczajną jest to, że człowiek żyje wiecznie, nie choruje, kocha wszystkich, wszyscy jego kochają. Nam się wydaje, że to jest nierealne, a Jezus mówi, nie, to jest właśnie normalny świat i cuda to są takie małe okienka, gdzie takie malutkie wizjerki, gdzie Jezus przez chwilę pozwala nam zajrzeć do takiego świata, jaki dla nas zaplanował. I w tym sensie cuda Jezusa są po to, abyśmy się nawrócili.
Co znaczy nawrócić? To nie znaczy, że już jutro porzucę wszystkie swoje grzechy i będę święty. Żebyśmy się nawrócili, to znaczy uwierzyli, że normalny świat to jest ten świat, który chce nam dać Bóg, a ten, w którym żyjemy, jest nienormalny. I jeśli w to mocno uwierzymy, to powoleńku, małymi kroczkami nasze życie zacznie dreptać w stronę tego świata Bożego. I wtedy sami poczujemy, jak odpadają z nas różne grzechy, ułomności, pożądliwości. W tym sensie te cuda Jezusa są nam bardzo pomocne, bo przypominają, jaki jest prawdziwy świat i prawdziwe życie, które Bóg chce nam ofiarować. Takich cudów jest zawsze dużo. Czytałem niedawno, chociaż to jest historia sprzed paru dekad, Vittorio Messori, jeden z takich włoskich znanych dziennikarzy, publicystów, opisywał kiedyś jeden z takich niezwykłych cudów, który się wydarzył w Turynie. Jeden z bogatych ludzi, przedsiębiorców, zachorował. Wyrok był taki, że musi kilka chyba tygodni, czy nawet miesięcy, już nie pamiętam, spędzić w domu, bo i musi mieć jakąś pielęgniarkę, która mu codziennie będzie podawała lekarstwa, robiła opatrunki. No, był bogatym człowiekiem, ale dawał czasami darowiznę na klasztor sióstr w Turynie, więc zadzwonił do klasztoru z prośbą, czy jedna z sióstr nie mogłaby codziennie przychodzić i się nim opiekować. I następnego dnia przyszła siostra, cierpliwa, łagodna, opiekowała się nim, przychodziła przez kilka tygodni, aż wyzdrowiał. Kiedy już stanął na nogi, no postanowił siostrom odwdzięczyć się jeszcze bardziej. Wziął tam coś, spakował, pojechał do klasztoru. No i mówi, dziękuję za tę siostrę, no cudowna osoba, chciałem jeszcze tutaj. A siostry mówią, ale jaką siostrę? No ta, która przychodziła. Ale my nic nie wiemy. No jak nie wiecie, powiedział imię, nazwisko. No przełożona mówi, ale ta siostra, o której ksiądz mówi, to ona już od wielu lat nie żyje. Jak to nie żyje, jak do mnie przychodziła przez tyle tygodni codziennie? Pojechali na cmentarz, pokazały mu grób z fotografią tej siostry, wszystko, nazwisko, no twarz, wszystko się zgadza, wykute na kamieniu, że od wielu lat nie żyje. I ten człowiek z żoną zrozumieli, że Bóg uczynił dla nich wielki cud po to, żeby się nawrócili. Bo do tej pory prowadzili życie, no dawali ofiary, jakoś tam żyli pobożnie, ale zrozumieli, że to jeszcze nie jest to, do czego Bóg ich zaprasza. Że potrzebne jest autentyczne, głębokie nawrócenie serca, czyli wiara. Wiara w to, że to, co zdobywamy na tym świecie, naprawdę nic nie znaczy.
Znaczy tylko to, co zdobędziemy w naszym sercu. I dlatego wskrzeszenie Łazarza <clears throat> dla wielu ludzi oczywiście było umocnieniem serca, wiary, nadziei, ale przede wszystkim wezwaniem do nawrócenia, czyli do zrozumienia, że na tym świecie jesteśmy gośćmi, przechodniami i oczywiście musimy być jak najlepszymi gośćmi, jak najlepszymi przechodniami, kochać, szanować, służyć, być Bogu wdzięcznym za ten ziemski domek 80 czy nawet 100 lat życia, ale też przede wszystkim całym swoim sercem pragnąć tego świata, który jest światem normalnym, czyli światem życia wiecznego. Amen.